I witam Was ponownie! Za chwilę odbędzie się tutaj jedno z ważniejszych wydarzeń tego dnia, czyli finał konkursu cosplayów. Nie byliśmy wczoraj na jego pierwszej części, ale co się odwlecze, to nie uciecze, gdyż podsumowanie odbędzie się zaraz, dokładnie za minutę. Zaraz dowiemy się, kto zdobędzie nagrodę dla najlepszego cosplayera. Zatem pora przyjrzeć się dokładnie samemu wydarzeniu już za chwilę, kiedy ono się zacznie. No i zaczynamy transmisję. Na scenie jest już pierwszy cosplayer. Jest to Garen ze Stalowego Legionu, który pokazuje naprawdę niesamowity i zrobiony z pietyzmem strój. Zobaczcie na te wszystkie szczegóły, a zwłaszcza pasek z życiem, który widnieje nad nim. Zebrał właśnie ocenę 3 dziesiątek od jury. Nie dziwi mnie to, gdyż jest to bardzo, ale to bardzo zawodowy cosplay. I pokazał, że no jest pełna profeska, pełna profeska.
Nie zdążyłem oceny nagrać. Co? Nie zdążyłem oceny nagrać.
Nagrywasz dalej?
Państwem piękna Asze!
I wchodzi drugi cosplay, czyli Aszę, którą już być może pamiętacie z materiału, gdy przeprowadzałem z nią wywiad. Jak widać, jej strój również jest bardzo, ale to bardzo dobrze zrobiony. Popatrzcie, jak rusza się, z jaką gracją idzie. Bardzo ładne noty od jurorów. 2 dziewiątki i dziesiątka. Naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre noty. I następny cosplay, czyli Wukong, król dżungli. Wchodzi bardzo ociężałym krokiem, ale bije od niego ta aura mistrza.
Zmęczony podróżą, ale daje radę.
Cosplay jest bardzo, ale to bardzo dobrze zrobiony. Widać dbałość o szczegóły. Nie ukrywajmy, noty od sędziów 9, 9, 8 mówią same za siebie.
Druga dziewiątka się nie nagrała, tak to pokazała, że nie mogłem.
I wchodzi następny, jest to Azir, władca pustyni Shurima. Naprawdę, dbałość o szczegóły i o samą jakość wejścia. Zobaczcie na tą jakość tego wejścia i na ten niesamowity popis. Widać, że zdobyła uwagę publiczności. Jakie noty od sędziów? 3 dziesiątki! W pełni zasłużone i jeszcze bonusowa jedynka. Albo, jak to woli, 101.
I wchodzi następny.
Walkirie Diana.
Następny strój to Diana.
Proszę o wielkie, wielkie brawa.
Diana. Diana ma wyjątkowo barwny w tonacji, no niesamowity strój. Bardzo ciekawy. Duża dbałość o szczegóły.
Czy od jury to jury?
I no to jury dziewiątka, dziesiątka i dziewiątka. Widać, że jest bardzo, ale to bardzo dobrze.
Jedna z niewielu nielolowych postaci, Tyrande Bladen.
A teraz wchodzi nielolowa postać. Jest to bodajże Tyrande.
Traciła swój ród, ale
Jest to bodajże Tyrande z Heroes of the Storm. Ją też być może pamiętacie.
Mama po wywiadówce.
Zobaczcie na tę pozę. Prezentuje się doskonale, tak samo jak jej strój.
Krótka sesja dla naszych cudownych fotografów. Wielkie brawa!
Bardzo dobry popis i trzy dziewiątki od jury.
A teraz prosto z dziczy Hiena Warwick.
A teraz wchodzi Hiena Warwick. Zobaczcie na te żarzące się ślepia. Na te kocie ruchy, a raczej wilcze ruchy.
Ale ogólnie jest piękność.
Po prostu zobaczcie na jego niesamowity kostium. Ciekawe, czy zostanie równie dobrze doceniony przez sędziów, jak przez publikę.
Wielkie, wielkie brawa za ten taniec!
Mamy już pierwszą dziesiątkę od jury.
To jest bardziej ich niż to.
No to jury 30.
I mamy trzy dziesiątki.
Ej, ciężko, jak ktoś nagle wystawia się i zasłania.
A teraz przed Państwem wystąpi królowa pająków,
Co jest?
A teraz wchodzi Eliza, królowa pająków.
Ladmon Elis.
Porusza się z niezwykle pajęczą gracją, a jej strój naprawdę przykuwa uwagę niczym pajęcza sieć.
Rozmawiałam z nią chwilę wcześniej. Jest zawodową Spidermana i ostatnio chciałaby wystąpić w najnowszych Avengersach.
Porusza się z gracją niczym paryska modelka. Obrót i wraca w kierunku jury. Zaraz zobaczymy noty. Jest 8, jest 9 i mamy dwie dziewiątki, ósemkę. Niesamowicie.
Wielkie, wielkie brawa! A teraz z odległego kosmosu przyleciała do nas River.
A teraz wchodzi faworyt brązowej ligi, czyli Soraka jako support.
Jest
Zobaczcie na te banany.
naturalnie, że konsternację zawdzięcza dwie Z bananów.
Jak usłyszałem, wiadomo z ostatniej chwili, swoją karnację zawdzięcza diecie z bananów. I tak jak myślałem, rzuciła bananem i drugi banan leci w powietrzu.
Poleciał.
Zobaczymy, czy użyje ulti. Chwila dla fotoreporterów.
Proszę, proszę,
I jeszcze jeden obrót
Sorry, możesz tak nie zasłaniać trochę wchodzić w kadr.
wielkie, wielkie brawa!
i zasłużone brawa dla Soraki. Zobaczmy, jak jury. 3 dziewiątki.
Trzy dziewiątki od jury, bardzo ładnie.
Bardzo, ale to bardzo dobrze.
Teraz przed wami Headhunter Nidalee, która postanowiła
Teraz Nidale, łowczyni głów. Zobaczcie na te świecące elementy stroju. Zobaczcie na wykonanie tej zbroi. Zobaczcie na niesamowite ruchy tej cosplayerki. Naprawdę wczuła się w tą postać. Widać, że flesze ją uwielbiają.
Widzę, że Headhunter Nidalee wczuła się w swoją rolę supermodelki.
Zebrała bardzo, ale to bardzo dużą uwagę fotografujących. I z gracją supermodelki wraca, zgarniając 3 dziesiątki od jury.
Mamy trzy dziesiątki.
A teraz do wyjścia szykuje się Ari.
Ari oczaruje was równie.
Ari, lisica o 9 ogonach. Wychodzi trochę nieśmiałym krokiem, przedstawia się jury. I idzie w tłum. Zobaczcie na te ogony, zobaczcie na jej strój.
Jej ogony trochę nie pozwalają jej przemieszczać się swobodnie w korytarzach, ale jakoś daje radę.
Ogony trochę krępują jej ruchy, ale radzi sobie z tym wyśmienicie. Teraz chwila dla fotoreporterów.
Widzę, że Ari oczarowała naszych fotografów.
Ari, jeżeli chodzi o uwagę fotografów, chyba pobiła nawet Nidali.
Czy oczarowała również publiczność?
Zebrała największą atencję jak dotąd.
Tylko tyle? Ludzie, ludzie, więcej braw!
Zasłużenie ogromne brawa.
I nasza lisica wraca w kierunku jury.
Jury ma tutaj zacięte dyskusje, mamy dwie ósemki i dziewiątkę.
I mamy dwie ósemki i dziewiątkę. Bardzo dobre noty. A do wyjścia szykuje się Jinx Muffy. Prezentuje swoją giwerę tłumom.
Czy pokaże nam swój szalony uśmiech? Czy pokaże nam swój szalony uśmiech?
No właśnie, czy pokaże swój szalony uśmiech? Jest i szalony uśmiech. Trochę nieśmiały, ale zawsze. I chwila dla fleszy i blasku sławy. I wraca z powrotem, a jury już zastanawia się nad oceną. I mamy siódemkę i dwie ósemki. Nie najgorzej. A do wyjścia szykuje się ognista i płomienista Ari.
Tym razem w ognistej wersji.
Wchodzi z gracją.
Porozmawiać trochę wcześniej. Dowiedziałam się, że jej ulubioną przeglądarką jest Internet Explorer.
Wbrew pozorom, z tego co się dowiedziałem, jej ulubioną przeglądarką jest Internet Explorer, a nie wcale Firefox. Surprise, motherfuckers.
W wolnym czasie lubi też tańczyć do What Does the Fox Say?
Kolejna informacja to to, że lubi tańczyć What Does the Fox Say? I mean indeed. I chwila uwagi w blasku fleszy. I powolnym, pełnym gracji krokiem wraca z powrotem. Spójrzcie na jej niesamowity kostium, spójrzcie na tę świecącą kulę. I zasłużenie leci dwie dziewiątki i dziesiątka.
Jury dało dziesiątkę i dwie dziewiątki. Proszę o wielkie, wielkie brawa.
Ogromne brawa dla niej. A do wyjścia!
Teraz mrocznych pań przybyła Raven Levan.
A do wyjścia szykuje się następna cosplayerka, ale niestety chyba tam mały blamaż, bo nie kojarzę tej postaci. Taka mała wpadka prowadzącego. Ale co z tego, skoro prezentuje się po prostu niesamowicie. Spójrzcie na ten mroczny fiolet, spójrzcie na tą pociągającą i kuszącą czerń. Spójrzcie na jej pełne gracji ruchy. Zobaczymy, co na to jury. I jury daje dziewiątkę, ósemkę i nieskończoność. Brawa, brawa, moi mili. A do wyjścia szykuje się Tristana. Jest Yordlem, może jest niepozorna, ale nie doceniajcie jej. Zobaczcie, jak pewnie wchodzi na wybieg. I kolejna chwila dla reporterów.
Próbowała zmieścić swoją rakietę do kieszeni, ale jej nie wyszło.
I wraca z powrotem do jury, które daje jej ósemkę, ósemkę i kolejną ósemkę.
Trzy ósemki, wielkie brawa.
Trzy ósemki, bardzo ładnie.
A teraz razem z wiatrem przybyła Wiktoria Jana.
I razem z wiatrem przybywa Jana, którą chyba też już doskonale znacie.
A teraz proszę, niech przyznają się wszyscy, którzy mają tą skórkę.
Z pełną gracją wchodzi na wybieg. I spójrzcie na jej niesamowity strój.
O, widzę jedną, dwie osoby, trzy osoby. Ludzie, ludzie, tylko tyle? Co z wami?
I patrzcie, jak zdobywa uwagę reporterów, fotografów, paparazzi i wszelkiej maści blogerów, którzy postanowili przybyć na ten konkurs. Idzie z powrotem pełnymi gracji ruchami, a jury zdecydowanie daje dziewiątkę i dwie ósemki. Brawo! I kolejna Asha szykuje się do wyjścia. Pewnym krokiem prezentuje swój łuk. Zobaczcie na jej wspaniały strój. Zobaczcie na ten pewny krok. Godny łowczyni z mroźnego Freljordu. I kolejny popis przed reporterami. Uwaga, chyba puści ulti. A jednak nie, powstrzymuje się. I wraca do reporterów, którzy dają jej dwie dziewiątki, ósemkę. Bardzo ładne noty. I do wyjścia szykuje się Rengar. Znany ze skradania, wchodzi pewnym krokiem. Nasz łowca. A zobaczcie na to jego wspaniałe białe futro. Jak on się chowa w tej dżungli z tak pięknym i białym futrem. I zabójczy Rengar wraca z powrotem, zgarniając dwie dziewiątki i dziesiątkę. I wchodzi Nami, a raczej sunie pewnym krokiem. Raczej brakuje jej wody, ale radzi sobie doskonale.
Dowiedziałam się, że nie lubi spacerów, ale po długich...
Właśnie dowiedziałem się, że nie lubi spacerów, co mnie trochę nie dziwi, ale powinna cieszyć się z wyjścia na basen.
Drugiego miejsca. Panowie, pokażcie się. Kuba Kółek, Mateusz Konepał, brawo wielkie, to są zdobywcy drugiego miejsca. Drogie panie, chciałbym, żebyście podeszły, nagrodziły naszych
Chwila uwagi dla fotoreporterów.
ufundowane przez naszego sponsora Asus, Venture Panom, słuchawki Asus Ekelon, to są wielcy mistrzowie, oni Oni zdobyli drugie miejsce, ale grali bardzo, bardzo porządnie.
I powraca pewnym, posuwistym krokiem, zgarniając dziesiątkę, ósemkę i dziewiątkę.
I ósemka, wielkie brawa!
A teraz pręży się do skoku Gnar, którego pewnie też dobrze kojarzycie. Gnar wchodzi pewnym ruchem. Wygląda niegroźnie, ale uważajcie. Jak się przemieni, będzie naprawdę niebezpiecznie.
Pięknie, pięknie,
Ej, mogę cię zapytać, czemu nagrywasz?
Tutaj wcześniej
Gnar zdobywa uwagę reporterów, fotografów, youtuberów i wszelkiej maści blogerów. Patrzcie, jak flesze błyskają. Patrzcie, jak doskonale się przed nimi porusza. I wraca, wraca. Szybkim krokiem skrada się przez pobieg, zbierając 10, 10 i 10. A teraz wchodzi żeński Draven, a raczej Draven, którego pewnie znacie z zeszłorocznego IEM-u. Jest to Madlencia, która wystąpiła wtedy jako Jinx. Ale teraz udowadnia nam, że Draven niekoniecznie musi być mężczyzną. Zobaczcie na te ruchy. To jest król, to jest mistrz Noxus, to jest gwiazda. Zasłużona uwaga od wszystkich. Zasłużone flesze, zasłużone. Widzę, Draven zaczął flirtować. Uuu, niesamowite. Ten występ jest niesamowity. Mamy 10, 10, 9, 10 i 9. Ludzie, niesamowite, niesamowite. Draven rozwala system.
Mało to tak, ulubiony film to Frozen.
I na koniec poza pozera, a do wejścia szykuje się Syndra.
Wygrana
Jej magia mogłaby unicestwić nas wszystkich, ale tym razem zamiast niszczenia woli pokazać nam swoją maestrię. Spójrzcie na jej kostium, spójrzcie na te szczegóły i spójrzcie na to, jak dobrze porusza się po tej arenie. Wraca do jury, które ma chyba dylemat, ile wystawić. Mamy pierwszą ósemkę, mamy drugą ósemkę, mamy dziewiątkę, bardzo ładne staty. A do wejścia szykuje się Akali. Postrach brązowego mida. Wchodzi pewnie na wybieg. Już szuka first blooda na jakimś nubie. Ale niestety, tym razem będzie to tylko blask fleszy.
Wiedźminem, Terminatorem i Dravenem.
I poza zabójczyni, prosto przed kamerami i aparatami. I obrót.
Że jest postrachem brązu.
Wraca pewnie. Niestety nie zdobyła First Blooda na żadnym brązie. Ale co tam brąz? Dla niej trzy dziesiątki Challenger! A teraz do wejścia szykuje się LeBlanc. Ale czy jest to LeBlanc, czy tylko jej mimikra? Nie, to oryginał, który pewnym krokiem wchodzi. Prezentuje nam swoją niesamowitą postać i niesamowity kostium. Zobaczcie na te szczegóły, zobaczcie na te lewitujące kamienie. Zobaczcie ogólnie na ten cosplay.
Czasami można ją zobaczyć w towarzystwie siostry bliźniaczki.
Wracamy i mamy 10, 9 i 10.
Dwie dziewiątki, dziesiątka, wielkie brawa!
A teraz znowu odchodzimy od League of Legends.
Teraz kolejna nasza neonowa postać, Lich King!
Oto Lich King w wydaniu kobiecym. Wyjątkowo ładny Lich King i wyjątkowo robiący mroźne wrażenie. Ten Lich King zmroziłby niejedno męskie serce. Zobaczcie na szczegóły tego kostiumu, zobaczcie na ten połyskujący mrozem miecz. Zobaczcie na ten niesamowity kostium, który zgarnia 10, 9 i drugie 9.
Wielkie brawa!
A teraz do wejścia szykuje się kolejna Jinx w wydaniu klasycznym z Giverą i miotaczem rakiet.
Kolejna piękna Jinx!
Zdobywa zasłużoną uwagę widowni.
Widać po słowie, siać zamęt wśród zgromadzonych.
Sieje zamęt, ludzie, sieje zamęt. A jaki zamęt zasieje? Trzy dziesiątki? Nie, dwie dziesiątki jednak i dziewiątka. Teraz wchodzi mroźna Sejuani prosto z Freljordu. Aż mi się język plącze, takie emocje. Zobaczcie, jak pewnie pokazuje nam swoją wielką maczugę.
O, proszę, uważać,
I patrzcie! Patrzcie na ten popis. Krótki, ale treściwy występ. I co na to jury? Dziesiątka, dziewiątka i kolejna dziewiątka. Bardzo ładne staty. A teraz wchodzi Vi ze swoimi wielkimi, mechanicznymi pięściami. Nie ma na nią mocnych. Mogłaby powalić każdego boksera jednym prostym albo sierpowym.
Na lodzie Jinx.
Zobaczcie, jaka twarda z niej baba. Kto tu mówi o słabej płci? I mamy trzy dziesiątki. Wielkie brawa dla niej. A teraz wchodzi Shyvana. Shyvana, niesamowity kostium, pełen świecących szczegółów, doskonale wykonany z pietyzmem. Zobaczcie na te ruchy, zobaczcie na tą prezentację stroju.
Zabawy to
Wraca pewnym ruchem, a co na to jury? Jak oceni ją? Mamy dwie dziewiątki i dziesiątkę.
Dziesiątka, wielkie brawa! Ludzie, co tak cicho?
A teraz do wyjścia z cienia szykuje się Shaco.
Nie, tak.
Piękny Shaco w bardzo orientalnym wydaniu. Zobaczcie, zaraz wytnie nam jakiś żarcik. Albo po prostu zniknie w mgle.
Organizatorzy proszą, aby nie otwierać nieznanych pudełeczek.
Wraca i zgarnia trzy dziewiątki. Czyżby nam zabrakło cosplayerów? Niedobrze. Czyżby to było wszystko?
Potrzebuję 2
Uwaga, teraz będzie trwało liczenie punktów i liczenie głosów. Kto wygra ten niesamowity konkurs? Kto zgarnie główną nagrodę? Kto zostanie finalistą konkursu cosplayów? I chyba już mamy wyniki.
Proszę o
Pora się dowiedzieć, jaki werdykt pada od jury.
Zaczynamy. Trzecie
I mamy trzecie miejsce.
Ragnar!
Trzecie miejsce dla Gnara! Trzecie miejsce dla Gnara! Moim zdaniem w pełni zasłużone. Naprawdę wspaniały kostium i... No i co tu dużo mówić, naprawdę świetna cosplayerka. Tak, wielkie brawa dla niej, naprawdę wielkie brawa dla niej.
Uścisk dłoni prezesa. Drugie miejsce zdobywa Warwick!
Drugie miejsce dla Warwicka! Widać! Widać, jego świecące oczy zrobiły bardzo dobre wrażenie.
Idzie, widzę, czerwone śledź.
Idzie, idzie pewnym krokiem zwycięzcy, drapieżcy i mordercy. Spójrzcie na tę futrzastą bestię.
Chyba jest troszeczkę nieśmiały.
Jak widać, na razie wśród cosplayerów dominuje futerko.
Wielkie brawa raz jeszcze!
Ale czy futerko będzie dominować cały czas?
Pierwsze
I mistrz mistrzów, pierwsze miejsce, Werble. Draven, czyli Madlencia zgarnia po raz drugi nagrodę w konkursie cosplayów. Jak pewnie pamiętacie, rok temu wygrała jako Jinx, a w tym roku wygrywa jako Draven! Wielkie brawa dla niej, wielkie brawa dla Madlenci, wielkie brawa dla Dravena. Niesamowity kostium, niesamowite wyczucie postaci, niesamowite wczucie w rolę. No i
Widzę, że Draven wie, jak się zachować.
bardzo dobra męska rola wykonana przez kobietę. Naprawdę zasłużona nagroda dla niej.
Teraz pora na ostatnie zdjęcia.
Można jeszcze dzisiaj złapać, czy tutaj na obiekcie, czy tu. Myślę, że teraz przy stanowisku Intela.
A może grać?
Ostatnie zdjęcia.
Więc wszystkich
No i dowiedzieliśmy się. Zwycięzcą został Draven, czyli znana wam zapewne Madlęcia. Co prawda w innej kreacji niż dotąd, ale jakże oryginalnej i jakże perfekcyjnie zrobionej. Ja żegnam się z wami i do zobaczenia w następnych materiałach.